Jestem na plaży Palm Beach na Atlantyku. Wiatr silny, duża fala. dziesiątego luty czy jedenastego już lutego, już nie pamiętam. Tutaj coś robotnicy robią z plażą. Tutaj wieża. Taka mała z zegarem chodzącym prawidłowo. Jest już za dziesięć trzecia. Ulica główna wzdłuż wybrzeża i kierunek południowy. Tam dalej w kierunku południowym są domy bogatych aktorów, filmowców, ludzi z dostępem do wody. Przyjeżdżaliśmy tamtędy i zrobiłem parę fotografii. Silny wiatr.